Witam serdecznie, tutaj Maniek. I słuchajcie, dzisiaj będę się zajmował rowerem, który jest u mnie przyczepiony do trenażera. To to jest dokładnie Giant Roan, jest to rower trekkingowy. Nie mam roweru tam y, sportowego, tylko tam, gdzie pozycja jest bardziej wyprostowana, tam bardziej ćwiczę siłę nóg y, niż prawidłową postawę, jeżeli chodzi o rowery y, wyścigowe typu szosa lub gravel. Y, no może lub, lub M T B. Tam jest po prostu uniwersalny trekking od Gianta Roan, jedynka, napęd trzy na dziesięć. Podczepiony on jest do y, trenażera y, Kickera. Tu macie mój trenażer. O, widzicie go? Tutaj jest. No i dzisiejszym zadaniem jest e, przesmarowanie, na, e, przesmarowanie suportu, ponieważ już e, słychać e, niemiłosiernie kuleczki, oraz wymiana całego napędu oprócz korby, ponieważ na ostatnim takim mocniejszym treningu poczułem, że łańcuch przeskakuje. W stu procentach jest łańcuch wyciągnięty, już wiedziałem, że jest czas na niego, no ale czekałem, aż go zajadę do końca, także napęd wymieniamy, łańcuch i smarujemy wszystkie łożyska, które są możliwe w tym moim e, trenażerze. Problemem takim głównym było to, że nie przerzuca do Belgia, Holandia. Do czyszczenia będę używał dzisiaj sprężareczki oraz y, karchera, y, myjki, ciśnienia, myjki parowej, y, bo nie chcę używać żadnych środków chemicznych. Y, ten rower jest y, tylko mocno zakurzony, może troszkę tłusty, ale nie jest jakoś mocno brudny, także powinna para sobie poradzić z tym rowerem i z doprowadzeniem go do ładu. A więc zabieramy się do pracy.
A więc pierwsze co zrobię, to przesunę moje magiczne krzesełko. Przygu- krzesełko, żeby nikt nie mówił, że kucam. Nie kucam, siedzę na krzesełku. <clears throat> Szukam spinki do łańcucha, bo łańcuch to już jest szrot. Łańcuch to już jest szrot. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. E, słuchajcie, no szukam mikrofonu krawatowego, bezprzewodowego, żeby było wam fajniej e, to się oglądało. Tak. No ale jeszcze się zastanawiam, co kupić. Wrócę do tematu. Słuchajcie, no e, ściągam łańcuch, który jest teoretycznie szrotem. E, co ja za, zazwyczaj zachowam z łańcuchów szrot, typu szrot, to zachowuję spinki. Jak się nie zgubią. Właśnie się jedna część zgubiła. E, hu, hu, hu. Jak klapło, to gdzieś spadło. O, tu jest. Zawsze spinki zostawiam, bo to, to, o, to łatwiej wtedy przypiąć czy cokolwiek gdzieś tam jako backup. Yy, takie coś zostawiam sobie. <clears throat> Yy, słuchajcie, yy, co najważniejsze jest w pracy z supportem tego typu, typu Octalink. Yy, support, a, support typu Octalink ma mniejszą, ma większą dziurę tutaj. <clears throat> Zaraz wam to pokażę. Powinienem sobie pierw przygotować narzędzia. E, potrzebuję imbusa dziesiątki, żeby wykręcić pierw śrubę, tą trzymającą, kontrującą, albo jak to powiedzieć, e, wkładającą do środka. No i patrzcie, jaka jest różnica. Już wam pokazuję, co jest problematyczne, co jest największym problemem w, w supportach typu Octalink. Tu mamy śrubę do supportu typu, typu kwadrat, a tu mamy Octalink. Zobaczcie, jaka jest różnica. Śruba jest większa tutaj przy Octalingu i trzeba zwrócić uwagę, jak się posia-, jak się sto-, jaki się stosuje ściągacz. <clears throat> Ściągacz też musi mieć odpowiednią y, grubość y, tutaj tego elementu. Ja używam y, klucza, to jest, y, a nie wiem, z Allegro chyba kupiłem taki klucz. On tutaj ma tak ciekawie, bo ma ten, tą, ta część, która tam powinna być na zewnątrz, wchodzi do środka, ale przytrzymuje ta krawędź dopiero. Także tu trzeba to zrobić z głową, ponieważ można łatwo taki suport po prostu zepsuć. <clears throat> Wkręcamy jak najmocniej się da. Ja sobie tutaj kręcę. Łopla. Łopla. Opla. O, o, palec mi został. Wkręca się. Już mamy pierwsze ramię ściągnięte. Cyk. Wykręcamy to ramię, zaraz przeczyszczę szmatką. I zaraz tutaj wam pokażę, jak wygląda Octalink w środku. Kwadrat jest na kwadrat, Octalink ma taką dziurę. Jest to taki jakby yy, lżejszy system, trochę sztywniejszy niż kwadrat. Te wpusty wszystko trzymają. Jest dużo lepszy niż system na kwadrat, więc zabieram się za drugą stronę. A wam pokażę, jak już będę miał rozebrany suport i zajmiemy się łożyskami suportu. Słuchajcie, ja odkręcanie suportu proponuję zawsze od strony korby zębatek, yy, ponieważ tutaj zawsze jest jakiś smar, zawsze coś ścieka z łańcucha i to, to połączenie jest bardziej, yy, jak to powiedzieć, bardziej nasmarowane, więc jest łatwiej odkręcić. Do odkręcania suportu jest taki sam klucz to jak do odkręcania suportu na kwadrat. Nie ma tu nic żadnej innej, innej, jak to powiedzieć, nie ma tu żadnej innej, innego systemu, jest to to samo. Musicie tylko pamiętać, żeby klucz głęboko wszedł, jak, ty, jak tylko się da. I, i tak w ten sposób możemy odkręcić suport. Ten suport był kilkukrotnie przeze mnie, znaczy kilkukrotnie, to jest drugi raz, kiedy go serwis-, serwisuję, więc nie było trudności z odkręceniem. Mamy suport Octalink i tutaj e, pełne e, informacje na temat tego suportu. Mamy rozstaw, to jest bardzo ważne, ile, jaki jest rozstaw takiego suportu e, i na tą liczbę trzeba zawsze zwracać uwagę, e, jakiego typu to jest suport, czyli e, tutaj mamy sześćdziesiąt dziewięć, e, sześćdziesiąt osiem, e, czyli tutaj to jest ten rozstaw. Te wszystkie numerki są ważne, dlatego jak jeżeli chcielibyście wymieniać suport, to musicie sobie zrobić zdjęcie wnętrza tego i tak próbować poszukać, do, dopasować do tego elementu y, Do tych wymiarów, które tu są, taki sam suport. Jeżeli chcecie wymienić całkowicie na inny suport, to wtedy robimy inaczej, bo mierzymy tutaj mufę, tutaj tą odległość i, do, i dopasowujemy suport albo do M T B, albo do szosowego. Suport M T B jest troszkę szerszy, su-, suport do, suport M T B jest szerszy, a suport szosowy jest troszkę mniejszy, węższy. Tutaj mamy, mówimy o wartościach bodajże, żeby nie skłamać wam, sześćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt osiem to jest szosa, a osiemdziesiąt sześć to jest M T B. Czyli tu jest typowy M T B. Słuchajcie, serwis <clears throat> suportu Octalink. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od rozszczelnienia, yy, od rozszczelniania tego, tych łożysk. Najlepszy do tego jest yy, nóż taki, yy, jakby ci, jak to powiedzieć, tape-, tapicerski. Ale trzeba też z nim troszkę ostrożnie, ponieważ on się potrafi szybko złamać. No i mamy tutaj dojście do y, łożysk, uszczelek. <clears throat> Pozbywamy się nadmiaru starego sma-, smaru. No, on jest dosyć czysty tutaj nawet. No ale się pozbywamy go, ile to jest możliwe. Szmatką. Nie wiem, czy uciekam poza kadr. O, trochę uciekłem. E, słuchajcie, szmatką. Nie jest to łatwe nakręcać, kręcić taki film samemu. No ale jakoś, jakoś, jakoś chyba się uda. Później trzeba, tutaj jest jeszcze e, druga uszczelka. Trzeba też się jakoś tutaj wydłubać, nie uszkadzając jej. Nie jest to zbyt łatwe. Trzeba się tutaj dostać pomiędzy metal, a przy okazji też tym ostrym nożem nie uszkodzić sobie rąk. Mam nadzieję, że się uda. Nie wychodzi za bardzo na razie. Czekajcie, to jest tak. Musiałbym tutaj ściągnąć stąd. Chyba raczej mi się nie uda z tej strony. Ale jestem już w kulkach w sumie. Zrobimy z tej strony, zobaczymy jak to wygląda z tej strony. Powinno się udać to wyciągnąć. O, idzie do góry.
No i chyba już jesteśmy. Wezmę szpikulca. W warsztatach rowerowych nikt się za, za bardzo z tym nie bawi, bo <clears throat> koszt takiego suportu nie jest zbyt duży. A jeżeli chodzi o Holandię, to roboczo godzina jest bardzo duża. O, o chyba uszkodziłem. Uszkodziłem tą uszczelkę. O, jest. O, trochę ją uszkodziłem. Mam nadzieję, że nie zemści się to na mnie. Niestety nie. Niestety się nie uda. E, użyję smaru E T dziesięć, E T czterdzieści pięć w sprayu. Zasprejuję i zobaczymy, dokąd, aż jak głęboko tu dojdzie. Włożę to uszczelki i, i będę liczył na łut szczęścia, że gdzieś tam do środka się dostanie ten smar. Bo niestety nie udało mi się pokonać tych uszczelek gumowych ani z tej, ani z tej strony. Tu mamy ten spray, to jest smar E T czterdzieści trzy, to jest ten sam. Ten sam, może kolor jest inny, ale jest ten sam. Ale niestety. Słuchajcie, trenażer Kicker, no. E, już kilka kilometrów, kilka dziesiąt, kilkaset może nawet godzin ze mną jest. No i trzeba go trochę przeserwisować. Zobaczyć, co jest, co jest z nim. Trochę zaczął hałasować. Prawdopodobnie łożyska poszły. Poszły, nie poszły. No po prostu trzeba do nich zajrzeć i wymienić tu kasetę. Tutaj pójdzie kaseta taka, tam, tam jest takiego innego rodzaju. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze współgra się ze s-, czekajcie. A, żeby odkręcić, potrzebny jest jeszcze bacik, nie?
A więc postaram się zajrzeć tu, gdzie co się da odkręcić i tam pozaglądać. Kaseta to już jest szrot. Tu jest ok. Czekajcie. <clears throat> To się nie dało zdjąć. Yy, tu już jak zaglądał. Już widać po... Już widać po tym, że uszczelka została <laughs> naruszona. Że tu już swoje palce moczałem. <clears throat> Idę po, po ten nóż. Opa! Daleko nie trzeba było iść. Słuchajcie, no. Słuchajcie, niestety muszę skończyć. Mm, na tyle film. E, jeżeli chodzi o support Octalinka, to jest do wymiany. Tam się nie udało mi jakoś go specjalnie nasmarować. Jeżeli chodzi o mojego trenażera, no to doszedłem do jednego e, łożyska i tam wcisnąłem smaru. E, chciałem rozebrać tą obudowę, ale niestety się nie udało. Tam jest taki specjalistyczny klucz, więc, e, więc tutaj chyba raczej e, nic nie wskuram. Nasmarowałem tylko jedno łożysko. Mam nadzieję, że to pomoże. Ja się z wami żegnam. Zobaczcie, deszcz zaczyna padać i muszę szybko tutaj wszystko kończyć, posprzątać. Taki jest mój, taki jest mój żywot. Nie mam, nie mam garażu, żeby dla was fajne filmy kręcić. Muszę się szybko czasami zbierać. Ale to nic. Może coś ciekawego z tego się dowiedzieliście, czegoś ciekawego się nauczycie, nauczyliście. Ja zapraszam do innych filmów. Do Octalinka jeszcze wrócimy. Może głębszy materiał. O, tam na pewno będzie trzeba wymienić, no, yy, wsadzić nowy support, także Octalink jeszcze temat otwarty, a my widzimy się w kolejnych filmach.